Hej, jestem Tosia Kwiatkowska i jestem content managerem w inmarketing. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Ci o e-mail marketingu i o jego korzyściach dla Twojego biznesu. Zastanów się, co trafia bezpośrednio do potencjalnego klienta, co daje dużo możliwości kreacji i co ma świetne wyniki konwersji na rynku B dwa B, to właśnie e-mail marketing. Mogłoby się wydawać, że to dość przestarzała forma komunikacji, a jednak w biznesie jest naprawdę bardzo skuteczna. E-mail marketing to sposób komunikacji za pomocą wiadomości e-mail. Firmy wykorzystują go, aby informować odbiorców o nowościach, promocjach, ofertach specjalnych czy ciekawych treściach, a także żeby zdobywać wartościowe leady. Dobrze prowadzony e-mail marketing pozwala budować relacje z klientami, zwiększać sprzedaż i utrzymywać ich zaangażowanie. Można go stosować w różnych formach, na przykład do newsletterów, przypomnień o porzuconym koszyku czy wiadomości powitalnych po zapisaniu się na listę mailingową. Dobrze prowadzony e-mail marketing pozwala budować relacje z klientami, zwiększać sprzedaż i utrzymywać ich zaangażowanie. Po pierwsze, maile trafiają do osób, które same zapisały się na listę mailingową, co zwiększa skuteczność komunikacji. Po drugie, kampanie mailowe są tańsze niż reklamy w mediach społecznościowych czy Google Ads, a mogą przynosić naprawdę wysoki zwrot z inwestycji. Po trzecie, treści e-maili można dostosowywać do konkretnych odbiorców na podstawie ich zakupów, preferencji czy aktywności. Po czwarte, maile mogą być wysyłane automatycznie w odpowiednich momentach, na przykład po zapisaniu się do newslettera, porzuceniu koszyka czy dokonaniu zakupu. Po piąte, narzędzia analityczne pozwalają monitorować otwarcia wiadomości, kliknięcia w linki i konwersje. I to ułatwia optymalizację kampanii. Po szóste, skalowalność. Można wysyłać maile zarówno do małej grupy klientów, jak i do tysięcy odbiorców jednocześnie. Dlaczego warto zlecić e-mail marketing specjalistom? Specjaliści opracują skuteczny plan kampanii, uwzględniający cele biznesowe, grupy docelowe, no i najlepsze praktyki w branży. Delegując e-mail marketing specjalistom, możesz skupić się na swojej głównej działalności, zamiast testować rozwiązania metodą prób i błędów. Profesjonalni copywriterzy stworzą angażujące nagłówki, treści, no i wezwania do działania, które zwiększą otwieralność i konwersję. Specjalistów od e-mail marketingu jesteś w dobrym miejscu. Napisz do nas, chętnie pomożemy.